Siema, siema. Jak widzicie, ja się przebrałem, bo zmokłem. Ta pierwsza tylko mnie rozkręciła. Już ciemno się robi tak naprawdę, ale mam konkretnego. Coś konkretnego. <laughs> Ja cię kręcę, patrzcie na to. Czternastaczek. Ale on, on już musi tu leżeć trochę, bo ma czarną różę. Już krew zaschnięta. Ale jest, jest, jest perełka. Haha, ta. A, pachnie jak ładny. Czternastak. Z zarysem na szesnastaka. Piękny. No dzisiaj raczej już nic nie wydeptam. Nie dam rady. Ale nic. Mam nadzieję, że na dniach, na dniach coś się podniesie. Konkurencja nie śpi. Prawda, Sebastian? <laughs> Pozdrawiam serdecznie, nara.